To jest Schwab. To nie tylko spółka. To faktyczna osoba. Schwab zarobił 2,5 miliarda, a ten drugi zarobił 900 milionów. No nieźle, bo wiesz, działa w finansach.
Współczesna władza państwowa jest jedynie komitetem, zarządzającym wspólnymi interesami całej klasy burżuazyjnej.
Postępowanie Trumpa jest całkowicie racjonalne z punktu widzenia systemu kapitalistycznego. Trzeba być użytecznym idiotą kapitalistów, żeby całkowicie racjonalne działania Trumpa uznać za nieprzewidywalne. Kolejny raz potwierdza się zacytowana teza Marksa i Engelsa z manifestu komunistycznego. Od czasu powstania wielkiego przemysłu i rynku światowego burżuazja wywalczyła sobie wyłączne panowanie polityczne w nowoczesnym państwie parlamentarnym, a współczesna władza państwowa jest jedynie komitetem zarządzającym wspólnymi interesami całej klasy burżuazyjnej. 9 kwietnia w gabinecie oralnym Trump zebrał trzodę miliarderów, aby zameldować wszystkim innym burżujom, jak dobrze zadbał o ich interesy. Większość społeczeństwa nawet nie wie, że w rządzie Trumpa jest 13 miliarderów. Trump podkreślił kolosalne zyski osiągnięte przez tak zwanych inwestorów dzięki jego taryfom. W gabinecie oralnym byli obecni dwaj, którzy ukradli najwięcej. Jeden zarobił dziś 2,5 miliarda, a drugi 900 milionów, powiedział Trump, wskazując na zadowolonych złodziei. Jak podliczył już kapitalistyczny medialny ściek głównego nurtu Bloomberg, 9 kwietnia był najlepszym dniem w historii dla miliarderów, ponieważ najbogatsi ludzie na świecie zgarnęli 304 miliardy dolarów w związku z gwałtownym wzrostem na rynku. Tylko beznadziejny idiota może myśleć, że Trump nie powiedział burżujom wcześniej, że zamierza zawiesić taryfy celne tak, żeby mogli oni wcześniej kupić kontrakty, akcje, opcje na giełdzie i na tym zarobić.